O, masakra, ktoś mi nagrywa. Przyłapali mnie na robocie. Ojen, ojen, aż mi się w głowie kręci. No dobrze, ale jak już mnie przyłapali, to muszę jakoś robić, żeby nie było widać, że nie umiem. Dobrze, szukam śrubeczek. Znajdę, na pewno znajdę. Słuchajcie, wszystko w zestawie jest. Kupiłem sobie tu takie fajne, sprytne pudełeczko. Słuchajcie, no ale jak wszystko w tych czasach trzeba ładnie poskładać. Tak? Są śrubeczki, są nakręteczki. A co to będzie? Będzie to grządka podniesiona. Słuchajcie, taka, którą można postawić w całym ogródku. W całym ogródku bez ceregieli. O, nie wiem, czy dobrze robię, bo jedne śrubki są dłuższe, drugie są krótsze. I czy ja nie wykorzystuję tych niedobrych, ale później się wyda. Będziemy poprawiać. Tak, i teraz następny słupek. Tak, i teraz już sobie wstanę. O, położę na ten. O, grządeczka jest z blachy. Słuchajcie, proszkowo malowane. Bardzo, bardzo estetyczne. O. Nie jest to łatwe, słuchajcie, nie wziąłem okularów. Mam słoneczne, ale tu mi się nie przydają. Słońce przed chwilą przestało świecić. O, i tylko skręcamy. Tu już jeden szczyt sobie złożyłem. Grządka jest nieduża. Powiem Wam później, ile ma metrów kwadratowych, jak to złożę. Ale blacha pięknie wymalowana. Na x lat. Na x lat będzie służyło. Postawię sobie blisko koło domu, na ranczu, bo eleganckie. Słuchajcie, domu nie zeszpecę. Tak, ale posadzę tam sobie takie korzonki już z listkami pietruszki. Tak, może jakiś seler naciowy. Zioła wszystkie, tak żeby były świeże. Jak żona coś robi, trochę szczypiorku, bo warzywniak mam 50 metrów od domu, a w moim wieku to już kawał biegać tak stale, a żonie się stale coś przypomina. Grzegorz, no przynieś kawałek tego, przynieś ze dwa listki tego, a ja tak biegam, a ja tak biegam. Ja wiem, że jestem zgrabny przez to, taki przystojny, ale już nie mogę, no nie mogę tak stale biegać. Zrobię sobie takie podręczne warzywka koło domu, te liściowe, te ziołowe, żeby mieć po prostu bliżej.
O, piękny, piękny szelest brachy. Tak, na razie. Proszę pana, panu podziękujemy, przyłapałeś mnie. I chwała ci za to, bo chociaż ludzie zobaczą, jak ja to składam. Ale teraz może wyłącz. Ja sobie w ciszy i spokoju zrobię resztę, bo nie mogę trafić w te dziurki. Tak, zbliżamy się ku końcowi. Ja jestem na wykończeniu, ale radzę sobie, radzę sobie. Pokaż może, bo tak jak zawsze, nie byłbym sobą, jakbym czegoś nie unowocześnił. Słuchajcie, na mojej działce są krety, są nornice, tchórze i łasice i wszelkie inne stworzenia. Tak, ja daję na dno taką siatkę rapicę, co najmniej przeciwko tym kretom, szczurom. O, i teraz jeszcze dam agrotkaninę. Tak, żeby nawet mi tu turkucie nie weszły podjadki, ani mrówki jakieś faraona, ani jeszcze inne tam takie stworzenie. Tak, agrotkaninę troszeczkę pokuję takim wkrętakiem, bo to jest dosyć nieprzepuszczalne, żeby nadmiar tej wody na pewno uciekał, żeby mi się w nocy nie śniło, że tam coś zalega, że coś źle zrobiłem. Dobrze. O, przebiłem w paru miejscach. No i teraz stawiam to nasze cudo. O, już jest złożone. O, pięknie. O, i słuchajcie. Montaż polega na tym, żeby fajnie skręcić, tak? Tu ma 80 ile? 75 cm na 1,5 metra. Słuchajcie, sięgnę sobie wygodnie wszędzie. Tak? Sporo tutaj tych ziół moich się zmieści. Ja myślę, że to będzie tylko na zioła, na szczypiorki i na natki. Takie podręczne, blisko domu. Od drzwi 15 metrów, żebym nawet w koszulce mógł wyskoczyć i żonie ten pęczek natki przynieść. Chociaż zresztą, źle mówię, może nie żonie, to dla siebie. To dla siebie, bo to zdrowsze niż mięcho. I słuchajcie, teraz tylko przetnę tutaj te kawałki tej włókniny, wcisnę na siłę do środka. Tu jest jeszcze dodatkowe takie żeberko. Słuchajcie, bo jak nasypię ziemi, to żeby mi te boki się nie rozeszły, tak żeby to nie spuchło.
Nie? Żeby to nie spruchło. Pięknie to zrobione. Tu rdza na pewno nigdzie nie wejdzie zaraz. No i wbiję to w ziemię. Ziemi uzupełnię, no nie wiem, tak z 5-8 cm, może 10 od góry. Bo jest jeszcze wcześnie. Mamy ostatnie dni marca, 25 czy 26. Nie wiem, u mnie z datami to jest słabo. Wiem tylko, kiedy niedziela. Czasami. Nasypię tej ziemi, posadzę tych wszystkich korzonki, kupię sobie z rynku, takie z natką, żeby były. Cebulki takie już, co zaczynają wyrastać, tak? Ziółka jakieś tam w doniczkach, majeranki, różne cudeńka, i bazylie i tam różne takie. Posadzę. Jeszcze będę to mógł nakryć odrobinę folią. To przyspieszę tą wegetację, tak żebyśmy na święta już mieli swoje fajne, super przyprawy. Także chcecie, mamy w sklepie, ja sobie też instaluję, mamie też myślę, że zawiozę jeszcze jeden, bo pieniądze nieduże, nie będzie musiała się biedna tak schylać, bo się w głowie kręci. No i mi też się przyda, przyklęknę sobie, słuchajcie, i będę sobie tutaj szalał. Tak, a może jeszcze dziś w rogu zrobię jakieś sadzoneczki, bo przywiozę u kogoś, znajdę jakieś fajne bylinki jakieś, albo nowej hortensji, która kwitnie na jednorocznych pędach. No można to wykorzystać w wieloraki sposób. Słuchajcie, możecie zrobić z tego inspekt ogrodniczy, nakłaść tu substancji organicznej, jakby jakiegoś końskiego obornika, za 20-25 cm przysypać to ziemią 10 cm i będziecie mieli normalnie ogrzewany inspekt ogrodniczy, tak jak to było kiedyś, i wyhodować sobie jakieś tam warzywka albo rozsady wcześniej na wiosnę. Także no do pracy, do pracy. Jeszcze muszę to zasypać ziemią, ale już tego nie będę Wam pokazywał. Nawierzch dam troszeczkę słabszej, nawierzch dam takiej super, fajnej, kompostowej albo próchnicznej. Mam tutaj taki sporo ziemi z kopania stawów. Także nic specjalnego nie będę wymyślał, żadnych gałązek, żadnych liści, żadnych cudów. To ma po prostu spełniać swoje warunki, swoje możliwości, a pietruszkę będę sadził takie długie korzenie, to nie będę sadził ich tam w gałęziach. W naturze bywa tak, że pod tą warstwą piękną, urodzajną jest gorsza warstwa, a potem jest już piasek czysty, jałowy, żeby rośliny trzymały się w pionie. I tak samo zrobię ten inspekt. Pod spód troszeczkę gorsze, na wierzchu urodzajne, żeby to wszystko fajnie rosło. I ziółka będę miał blisko domu. W końcu nie będę musiał tyle biegać. Do zobaczenia.